Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, dzisiaj jest nam niezwykle miło poinformować Państwa o niezwykle ważnym wydarzeniu i to jest głęboki apel do Państwa, czyli do Środków Społecznego Przekazu, aby tą nowinę nieść przede wszystkim wśród naszych rodaków, Polaków na wschodzie i Polonii na zachodzie, że w dniach 5-9 lipca bieżącego roku w sile Instytutu Rozwoju Języka Polskiego imienia Świętego Maksymiliana Marii Kolbego, ale również przy udziale naszego ministerstwa, czyli Ministerstwa Edukacji i Nauki, Ośrodka Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą, Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Kancelarii Prezesa Rady Ministrów organizujemy pierwszy Światowy Kongres Nauczycieli Polskich za Granicą i apelujemy, aby przedstawiciele tych środowisk edukacyjnych, nauczyciele, osoby zajmujące się rozwojem i utrzymywaniem polskiej tożsamości narodowej za granicą wzięli udział w tym bardzo ważnym wydarzeniu, w tym kongresie, który jest dedykowany właśnie tym środowiskom, które utrzymują tożsamość narodową polską poza granicami państwa polskiego. Tym bardziej, że obserwujemy taki, bym powiedział, bardzo dynamiczny, co nas niezwykle cieszy, wzrost zainteresowania nauką języka polskiego, polskiej historii wśród środowisk polskich poza granicami państwa polskiego. O szczegółach powiedzą panowie dyrektorzy z Instytutu Świętego Maksymiliana Marii Kolbego, głównego organizatora tego bardzo ważnego wydarzenia dla środowisk edukacyjnych poza granicami państwa polskiego. Dziękuję.